Trwa szczyt klimatyczny TOGETAIR, a ze mną jest już kolejny gość, pani doktor Joanna Remiszewska Michalak, ROCKWOOL Polska, ekspert do spraw zmian klimatu.
Tak, dzień dobry.
Witam serdecznie. Może zacznijmy od tego, jak dużą rolę pełnią budynki w tej całej, tutaj w całej tej takiej mm, transformacji naszej, w tej trosce o to czyste powietrze.
Budynki pełnią, e, krótka odpowiedź brzmi, że budynki pełnią kluczową rolę, jeżeli chodzi o transformację energetyczną kraju, tak? Wiadomo, że musimy się przetransformować z wielu różnych powodów, tak? Mamy tutaj zmiany klimatyczne, kryzys klimatyczny, e, mamy też kryzys energetyczny, e, tutaj powtarzając motto naszej prezydencji, tak, mamy kwestię bezpieczeństwa jako taką e, nadrzędną, więc te budynki, gdzie spotyka, gdzie, gdzie my żyjemy, gdzie my spędzamy osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent swojego czasu, one muszą być zdrowe, muszą być ekonomiczne, muszą być przyjazne dla środowiska, tak? A tymczasem rzeczywistość niestety wygląda troszeczkę inaczej. Ponad siedemdziesiąt procent budynków to są budynki nieefektywne energetycznie, które są rzeczywiście zagrożeniem dla czystości i jakości powietrza, generują ciągle wysokie rachunki. E, Niestety w dużej mierze cały czas są opalane węglem, który jak wiadomo jest tym paliwem przeszłości. To jest mit, że, że będziemy drylo, będziemy fedrować przez następnych dwieście czy tam dziewięćset lat, e, więc w tych budynkach spotyka się wiele aspektów, tak? I tak jak rozmawialiśmy na panelu, tutaj rzeczywiście jest to tak bardzo międzysektorowy temat, że aż w zasadzie no, prosi się taka dyskusja pomiędzy właśnie tutaj klimatem, Ministerstwem Klimatu i Środowiska, Ministerstwem Finansów, no bo tutaj musimy rzeczywiście zharmonizować wszystkie programy wsparcia, no bo mówiliśmy o czystym powietrzu, czyste powietrze nie jest jedynym mechanizmem, to jest program dotacyjny, tak? Natomiast mamy jeszcze szereg innych programów, które wspierają tę modernizację. Więc reasumując tak, no budynki są kluczowe, dlatego że biorąc pod uwagę to, ile budynki konsumują energii końcowej, tak, no to tak jak powiedziałam w czasie panelu, jest to naprawdę bardzo nisko wiszący owoc transformacji energetycznej, bo wystarczą nam pieniądze, bo my rozwiązania mamy, pieniądze, oczywiście odpowiednia edukacja społeczeństwa, tak żebyśmy widzieli tę potrzebę i zrozumieli, dlaczego transformacja budynku jest ważna. I modernizujemy te budynki przy użyciu odpowiednich materiałów raz w ciągu ich całego życia. My mamy, często żartujemy sobie, że mamy w Rockwoolu sekcję archeo, która my znaleźliśmy ma nasze materiały na lotnisku w Kopenhadze. To były materiały sześćdziesięciopięcioletnie, one cały czas posiadają te same własności fizyko-chemiczne, użytkowe, w związku z tym wystarczy raz taką transformację dokonać i, i możemy istotnie zmniejszyć zapotrzebowanie energetyczne w skali kraju.
Co oczywiście ma niesamowite, niesamowite znaczenie, dlatego że my w Polsce mówimy o tym, że za chwilę grozi nam, e, prawda, niedobór mocy dostępnej w systemie elektroenergetycznym. E, więc wracając znowu do tego nadrzędnego tematu, jakim są budynki, w których mieszkamy, w których żyjemy, e, to one są, uważam, najistotniejszym elementem transformacji energetycznej kraju w tej chwili.
Wspomina Pani też, że brakuje pewnych, że tak powiem, rozwiązań, bo mamy trzy klasy budynków na przykład. To jest za mało?
E, to znaczy, ja bym tutaj nie, nie... Zacznijmy od tego, że program Czyste Powietrze ma bardzo ograniczone środki, tak? Mówimy w tej chwili o dziesięciu miliardach, które pewnie starczą na, około, na modernizację około stu sześćdziesięciu tysięcy budynków. E, w następnej dekadzie obliczenia eksperckie pokazują, że w na-, na-, nadchodzącej dekadzie, żeby przetransformować zgodnie z wymaganiami dyrektywy, e, budynkowej i też z-, zgodnie z planem renowacji budynków, my potrzebujemy modernizować rocznie dwieście tysięcy budynków. Koszt tego będzie wynosił około, według dzisiejszych szacunków, około pięćset pięćdziesiąt miliardów złotych, tak? Czyli teraz zestawmy sobie dziesięć miliardów dostępnych versus pięćset pięćdziesiąt miliardów potrzebnych, tak? E, więc tutaj widzimy, e, tutaj tę dysproporcję środków, e, więc to jest taka nadrzędna moja uwaga, że tych środków jest po prostu mało, tak? Więc ja też rozumiem, e, intencje N W O S U, e, i, i, i rządzących, żeby w jakiś sposób te ograniczone środki bardzo rozsądnie i najbardziej efektywnie i skutecznie podzielić. Więc wracając do tych klas budynków, istotnie podzielono, e, zasób budynkowy na, na, na takie trzy przedziały, prawda, związane ze zużyciem energii, em, użytkowej tylko na ogrzewanie. E, I w tym pierwszym przedziale do osiemdziesięciu kilowatu, kilowatogodzin na metr kwadratowy istotnie dopuszczono tylko możliwość wymiany źródła ciepła. Natomiast powiedzmy sobie jasno, no to nie są cały czas budynki, które są efektywne energetycznie, więc tutaj jeżeli mielibyśmy się, mówiąc kolokwialnie, e, do czegoś przyczepiać, to istotnie chcielibyśmy jakby tutaj w każdej tej klasie widzieć dostępność i jakby, y, każdej technologii, która służy po prostu zwiększeniu efektywności energetycznej budynków, bo jest to rzeczywiście no, najistot-, naj-, największa potrzeba w tej chwili ludzi, tak, żebyśmy oddychali czystym powietrzem, żebyśmy mieli budynki bezpieczne i to nie tylko, y, ciepłe w czasie zimy, ale też odpowiednio chłodne w czasie lata. Pamiętajmy, tutaj powiem jako fizyk atmosfery, zmiany klimatu, e, oznaczają również coraz częściej no, i coraz dłużej trwające fale upałów i my już widzimy ten problem szczególnie w przegrzanych miastach, że, że mamy społeczeństwo się starzejące i ci ludzie niestety pozostają, osoby obciążone chorobami, pozostają w tych przegrzanych budynkach i jest to bardzo duży problem w tej chwili w sezonie letnim. Więc znowu wracamy do tego, tej podstawowej funkcji budynku, tak, że powinien być odpowiednio ciepły zimą, odpowiednio chłodny.
Chronić nas po prostu.
Dokładnie tak, no bo to jest nasz dom, tak? E, to jest nasze miejsce pracy, to jest też miejsce, gdzie nasze dzieci się uczą, to jest też, to są też szpitale, gdzie przybywają osoby, e, które w, no, w potrzebach zdrowotnych. W związku z tym, e, powinniśmy spojrzeć rzeczywiście na budynki jako na taki pierwszy krok, e, do poprawy naszego, takiego dobrego samopoczucia i dobrobytu.
No mam nadzieję, że uda się z powodzeniem tak e, zmieniać te programy, aby coraz
Tak, i ten program istotnie, tak pani przerwę, istotnie to jest ewolucja w dobrą stronę, dlatego że my w tej chwili zaczynamy już mierzyć efekty tego programu, bo to, co do tej pory nas bardzo zawsze bolało, to, to myśmy mierzyli tylko ilość wydanych pieniędzy, natomiast nie patrzyliśmy, jaki efekt ekologiczny za to, w cudzysłowie, kupujemy. W tej chwili istotnie zaczynamy mówić o, o tym, że, że po wykonaniu prac modernizacyjnych m, m, potrzebne będzie, znaczy przed, przed wykonaniem prac modernizacyjnych zaczynamy e, od audytu, tak, następnie potem e, wydawane świadectwo charakterystyki energetycznej, tak. My wiemy, że no, też nie mamy tej bazy danych i, i, i wszystkie, i warto mieć te dane, tak, no bo, bo dopiero znowu na, na danych rzeczywistych możemy też budować odpowiedzialne i dobrze skrojone strategie. Póki co, jeżeli spojrzymy na metodykę tworzenia planów renowacji, planu renowacji, no to są cały czas studia modelowe, tak, ale to wynika tylko z tego, że nadal mamy e, niewystarczającą ilość danych dotyczących charakterystyki energetycznej naszego zasobu budynkowego. Więc tutaj ileś takich rzeczy dobrze się dzieje, no choćby, chociażby punkty doradztwa ekologicznego, które w tej chwili są rzeczywiście w gestii gmin, ale to też jest taki początek po prostu tworzenia kompleksowej sieci doradców, którzy, bo mamy cały czas jeszcze dyrektywę budynkową w tle, które no, mam nadzieję, że za jakiś czas no, no to, to będą po prostu centra świetne, gdzie my się dowiemy nie tylko o czystym powietrzu, ale też o szeregu innych możliwości, które są i które nam pomogą zmodernizować nasz dom, naszą szkołę, mam nadzieję, szpitale.
Ja również mam taką nadzieję i dziękuję pani serdecznie za rozmowę. Moim państwa gościem była pani doktor Joanna Remiszewska Michalak, ROCKWOOL Polska, ekspert do spraw zmian.
Dziękuję bardzo.